Dwie najważniejsze rzeczy, które możemy wyselekcjonować na podstawie treningu siłowego i jego założeń w kontekście właśnie przygotowania fizycznego w koszykówce, a tak naprawdę w każdej dyscyplinie sportowej, to dwie rzeczy. Pierwszą, zmniejszenie i zapobieganie ilości urazów. To jest chyba najważniejsza rzecz, bo tak naprawdę nie wiadomo, nieważne jak dobry jest zawodnik, nieważne na jakim poziomie jest, jakie ma umiejętności, jeżeli jest kontuzjowany, to po prostu nie gra. Drugą rzeczą, poprzez trening siłowy chcemy wyeksponować większą wydajność podczas dyscypliny sportowej, jaką uprawia, w tym kontekście, jeżeli rozmawiamy o koszykarzach, no to po prostu, żeby lepiej grali w koszykówkę. W zależności od okresu. Natomiast dzielimy z reguły te przygotowania, czy też ten trening siłowy i ilość i częstotliwość tych jednostek treningowych w zależności od okresu. W okresie przygotowawczym będzie więcej troszeczkę tych jednostek, między 3-4, też w zależności od osoby, z jaką mamy. Jeżeli są osoby, które są mniej wytrenowane, będą potrzebowały troszeczkę więcej jednostek treningowych, jeżeli będzie osoba, która jest bardziej wytrenowana, troszeczkę mniej. W okresie startowym, czyli w trakcie trwania sezonu, w szczególności w tym pierwszym okresie, mniej więcej od sierpnia do stycznia, grudnia, musiałem się zastanowić, bo teraz troszeczkę ten kalendarz się zmienił przez COVID. Tych jednostek treningowych są między 2 a 3, też mówię, to w zależności od mikrocyklu i od ilości meczów, które rozgrywamy. W późniejszym okresie, kiedy te zmęczenie narasta, zmęczenie też psychiczne i jakby no, kwestia tego, że przebywania ze sobą i tak dalej, i tak dalej, zmniejszamy tą ilość jednostek treningowych po to właśnie, żeby nie doprowadzić do nadmiernego zmęczenia i możemy tak naprawdę trenować raz. Ale mówię, to jest kwestia bardzo mocno indywidualna i zależy od wielu czynników. Od pierwszego trenera, od mikrocyklu treningowego, od osoby, z którą mamy do czynienia, bo też osoby, które będą grały więcej, no to będą potrzebowały, może nie tyle co potrzebowały, ale będą trenowały mniej. Jeżeli mam osoby, które nie grają praktycznie w ogóle, albo grają od 5 minut, 7, no to mogą trenować zdecydowanie więcej. Cały trening jest tak skonstruowany, tak jak wspomniałem, po to, żeby poprawić ich braki, po to, żeby zmniejszyć ilość urazów i żeby poprawić wydajność. Generalnie składa się to z kilku części. Jest też element, w którym skupiamy się na dźwiganiu i podnoszeniu dużego ilości ciężarów. Intensywność treningów jest wysoka, natomiast objętość treningu, czyli długość jego trwania, Jest krótka. Tak, w taki sposób, żeby jak najbardziej aktywować szybkokurczliwe jednostki motoryczne, tak po to, żeby aktywować układ nerwowy, żeby zawodnicy czuli się świezi, wypoczęci, mieli bardzo dużo siły i mocy. Są też takie elementy, w których skupiamy się bardziej na mniejszej intensywności, to są ćwiczenia prehabilitacyjne, skupiamy się też na ćwiczeniach, które mają za zadanie prehabilitację, czyli mobilizacja, rozciąganie, tego typu rzeczy, więc staramy się wszystko upakować w jednostkę treningową, tak żeby, tak jak mówię, no, maksymalnie zwiększyć wydajność każdego zawodnika i zmniejszyć ilość urazów.